Wszyscy? Czy ten telefon jest na pewno wyłączony?
On jest włączony, Wysoki Sądzie.
Więc proszę go wyłączyć.
Wysoki Sądzie, a na jakiej podstawie prawnej?
Na takiej podstawie, że rozprawa jest oficjalnie nagrywana i dostęp do nagrania mają wszystkie osoby, które wykażą interes prawny na ogólnych zasadach. W związku z czym przewodniczący nie wyraża zgody na to, aby utrwalać dźwięk poza oficjalnym urzędowym nagraniem.
Wysoki Sądzie, w związku z tym, że ja nie usiłuję podważyć autorytetu Wysokiego Sądu. Myślę, że pewna pokora i spokój jest cnotą chrześcijańską. Tym niemniej, no ja uważam, że nie ma podstawy prawnej, by Wysoki Sąd wydawał.
Ale decyzja została panu zakomunikowana. Proszę wyłączyć ten telefon, aby nie nagrywał.
Ja będę musiał niestety odmówić podporządkowania się temu poleceniu, ponieważ moim zdaniem jest ono bezprawne i narusza co najmniej dwa artykuły Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Przecież moim zdaniem społeczeństwo ma prawo do wiadomości, do informacji na temat tego.
Proszę go wyłączyć. Jeżeli pan...
Przede wszystkim to, a również jawność rozprawy. No,
Jawność rozprawy jest zagwarantowana przez to, że jest ona nagrywana w całości.
tyle, że nie można jej nagrywać, prawda?
Proszę mi nie przerywać. Jest nagrywana w całości, o czym zresztą Państwa uprzedzam. Aparatura nagrywa dźwięk i obraz, to co Państwo tam widzicie, plus cały dźwięk z sali. Jest nagrywana, więc jawność nie jest w najmniejszym stopniu naruszona. Informuję Pana, że nie wyraża przewodniczący posiedzenia zgody na to, aby ktokolwiek, w tym również Pan, nagrywał za pomocą innych urządzeń, więc jeżeli Pan się temu nie chce podporządkować, to sąd nakaże Panu opuszczenie sali.
Ja, Wysoki Sądzie, odmawiam podporządkowania się bezprawnemu poleceniu. No i nie opuszczę również sali, ponieważ wówczas bezprzedmiotowe stałoby się korzystanie ze społeczeństwa z prawa określonego z artykułu 6 lub 10 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka.
Może Pan być na sali albo bez tego urządzenia, może Pan być na sali albo bez tego urządzenia, albo musi Pan salę opuścić.
Tu już nie ma żadnego przepisu, który by mówił, z czym obywatel może przyjść na salę sądową. Nie mogą państwo likwidować prawa Polaków do jawności rozpraw sądowych.
Proszę Pana, po raz kolejny powtarzam, rozprawa jest nagrywana. Może Pan uzyskać nagranie tak jak każdy inny człowiek, każdy obywatel. Na zasadach ogólnych nie ma naruszenia jawności.
No w takim razie nie widzę podstaw, by Wysoki Sąd odmawiał mi realizacji tego samego prawa, które rzekomo Wysoki Sąd zamierza realizować.
Nie, ponieważ to prawo nie istnieje w sytuacji, kiedy jest realizowane w inny sposób. Jest realizowane. Proszę Pana, nie będę z Panem...
No, ja wolę polski sposób realizacji polskich praw, a nie jakieś udawane.
Proszę Pana, nie będę z Panem prowadziła dyskusji. Po raz ostatni informuję Pana. Decyzję przewodniczący podjął taką, że nagrywanie jest oficjalne, urzędowe. Nie pozwalam Panu jako przewodniczący na nagrywanie innym sprzętem. Więc jeżeli Pan się nie podporządkuje temu nakazowi, to sąd uznaje, że Pan narusza porządek i zostanie Pan poproszony o opuszczenie sali rozpraw.
Dziękuję pokornie za to pouczenie, dziękuję bardzo grzecznie. Tym niemniej odmawiam podporządkowania się polecenia Wysokiego Sądu polegającego na poleceniu wyłączenia kamery. Moim zdaniem prawo społeczeństwa jest tu jednoznaczne. Społeczeństwo ma prawo do jawności rozpraw i ma prawo do pewnej transparentności w życiu społecznym, publicznym. I ma prawo do informacji, przede wszystkim do informacji w tym wypadku o tym, jak przebiegają rozprawy sądowe, co dzieje się na sprawach sądowych, czego dotyczą spory. Przecież to jest bardzo, bardzo, bardzo proszę o...
Dziękuję, wypowiedział pan swoje zdanie, decyzja nie uległa zmianie. Proszę w takim razie opuścić salę rozpraw razem ze sprzętem.
Dziękuję ponownie pokornie za to drugie polecenie. Tym niemniej ono jest no, jakby ciągiem dalszym tego pierwszego bezprawnego i również jemu będę musiał się odmówić podporządkowania się. Jest mi bardzo przykro i bardzo bym prosił, jeżeli Wysoki Sąd może, by Wysoki Sąd dokonał reasumpcji tego postanowienia w zakresie jawności prawa do nagrywania. Myślę, że nic nie stoi tu na przeszkodzie przecież. Myślę, że dość ludzi wie, że taka rozprawa ma miejsce.
Proszę pana, nie, przewodniczący nie wyraża zgody, nie dokona reasumpcji i po raz ostatni informuję pana, została panu nakazane opuszczenie sali rozpraw, ponieważ pan zakłóca jej porządek, nie podporządkowując się poleceniom przewodniczącego. Czy opuści pan salę rozpraw dobrowolnie, czy będziemy zmuszeni skorzystania z ochrony sądu?
Będę chyba... Ja nie mam wpływu na to, co Państwo zrobią oczywiście. Tym niemniej z mojej strony odmówię podporządkowania się.
Czyli nie opuści pan sali dobrowolnie.
Tak jest.
Dobrze, proszę bardzo. W takim razie ja proszę wezwać ochronę.
Dziękuję bardzo.
Wysoki Sądzie, nazywam się Andrzej Ranki. To, co zrozumiałem, co Wysoki Sąd mówił, to
Proszę pana, pan jest publicznością, proszę usiąść. Sąd nie będzie z publicznością dyskutował.
możemy uzyskać obraz i głos na płycie.
Oczywiście, na zasadach wszystko, co jest nagrane.
Również obraz? Wysoki Sądzie, chciałem powiedzieć, że ja miałem sprawę 2C421 i tak samo sąd mnie oszukał po prostu, bo powiedział, że będzie obraz nagrany. Obraz nie był nagrany. W tej chwili sprawa jest rozpatrywana przez prezesa sądu.
Mhm, dobrze.
Złożyłem zażalenie, zapłaciłem 6 zł i żądam.
Proszę pana, proszę usiąść, jest pan publicznością, sąd nie będzie z panem dyskutował. Powiedziałam na początku rozprawy, że nagranie obejmuje dźwięk oraz obraz, który widzicie państwo na telewizorze. To wszystko. To wszystko, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Również nie chcę dyskutować.
I zaraz przyjdzie ochrona, tak?
Ja tak samo sądu
Poczekamy, aż pan opuści salę rozpraw, bądź poczekamy, aż przyjdzie ochrona, żeby pana wyprowadzić.
Moje nazwisko Jan Jączek. Pani Przewodnicząca, ja bym bardzo prosił, żeby Pani uszanowała prawa dziennikarza pana Mariusza Cysewskiego.
Proszę pana, proszę usiąść,
Apeluję do pani o to.
proszę usiąść. Po raz kolejny informuję, że nie będzie sąd dyskutował z publicznością.
No ale co sąd ma do ukrycia, że nie chce się zgodzić?
Nic nie ma do ukrycia i dlatego jest nagranie.
No to... Ale jest niewiarygodne, bo są różnice. Już mamy sprawdzone, bo chodzimy jako stowarzyszenie po rozprawach. I jest no więc...
Koniec dyskusji. Koniec dyskusji, proszę o ciszę.
No. Ale przecież jest kodeks prawa i tam jest, który mówi jednoznacznie, że rozprawy nie są tajne.
Jest odpowiedź Ministerstwa Sprawiedliwości. Proszę Państwa, żeby to było jasne.
Proszę usiąść, proszę usiąść, proszę o ciszę. Pan teraz tylko oczekuje na opuszczenie sali rozpraw, na nic więcej.
Ja może odczytam. Ja rozumiem. No, Państwo po prostu w moim przekonaniu stracili prawo, aby przewodniczyć tej rozprawie, postępując w sposób bezprawny.
Proszę, żeby pan zajął miejsce.
Jest dokument zatytułowany Odpowiedź sekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości z upoważnienia ministra sprawiedliwości na interpelację nr 23134 w sprawie rejestrowania przebiegu rozpraw w sądach cywilnych.
Bardzo proszę, żeby panowie wyprowadzili z sali tę osobę, która pyta, razem ze sprzętem,
W moim przekonaniu
Dzień dobry, sierżant
który mogą panowie.
państwo naruszacie prawo.
Hachuła, Policja Sądowa. Proszę pana, prosiłbym o opuszczenie sali.
Bardzo bym prosił o jakieś opamiętanie i przestrzeganie prawa. Artykuł 155 Kodeksu Postępowania Cywilnego nie umożliwia, nie przewiduje takiej...
Prosiłbym o wykonanie polecenia. Jeśli pan nie wykona, zostanie użyta siła fizyczna.
A ja bym bardzo prosił pana, żeby pan nie łamał prawa dziennikarza pana
Jak pan się nazywa, proszę pana? Jak pan się nazywa?
Sierżant Hachuła.
Mariusza Cysewskiego.
Dziękuję bardzo, panie sierżancie. Ja mam doświadczenie, że ci państwo tutaj, którzy przewodniczą tej sprawie, w moim przekonaniu naruszają prawo.
Dobrze, ale teraz opuszczamy salę. Ja pana uprzedziłem, jeżeli pan nie opuści, nie wykona pan polecenia, użyta będzie siła fizyczna.
W związku z tym wszelkie polecenia, które wydają ci państwo, wszelkie polecenia, które ci państwo wydają, są bezprawne.
Wychodzi pan? Proszę opuścić salę.
Nigdy z królami nie będzie
Proszę ten sprzęt usunąć.
Proszę.
aliansa, nigdy
Proszę, proszę.
Proszę wyjść.
przemocą.
Proszę. Proszę wyjść. Proszę pana?
Panowie, panowie, co wy robicie? Co wy robicie, panowie?
Niech pan sobie wyjdzie.